Znowu dupak, kocham dupak.
Lecimy. Powinny być jeszcze monetki w tych, w celach. Trzeba od razu móc rzucić.
No bez kitu, speedrun. Dostajesz telefon na ucieczkę.
No speedrun, dokładnie.
Ale że ktoś już tu był?
Zabrałem.
Wow.
Nieźle. O, złodziej nie wziął monetki nawet.
Złodziej monetek.
Nie wziął? Dobra.
A mam, a mam.
To ja też.
Pyk! Nawet nie wiem, jak to skomentować. To jest niekomentowalne po prostu. Wbijam. Wow. Zaraz wam pokażę. Ah. Ktoś jest na specu?
Kurwa D. Ta.
Jak umarłeś?
Wyjebało mnie z serwera.
A, ja dostałem fake bana z monetki.
No ja to samo, no.
A, bo myślałem, że cię wywaliło, że nie wiem, jakiegoś laga dostałeś czy coś.
Nie, monetka.
Dobra,
No, ja pierdzielę, masakra.
Ale fajna zabawa z tymi monetkami.
No, jak bana dostajesz, to najlepsze.
Świetnie, no.
No.
Nawet nie wiedziałem, co się stało, po prostu wyłącza mi się tak. Co jest, kurwa, co ja zrobiłem?
<laughs> No ja za pierwszym razem też takie miałem, co jest, kurde.
No gierki w ogóle nie ogarniam, nie wiem w ogóle kaj łazić i co robić tak naprawdę. Ale fajnie mi się gra.
Prościutkie to jest, pograsz z 3-4 razy i tyle wystarczy, żeby ogarnąć.
Siema. Znaczy, wiesz, ja tak, jak jestem jeszcze klasa D, czy tam ochroniarze, no tam dobra, biegnę za innymi.
Tutaj cisza.
Ale jak jestem naukowcem, jestem gdzieś wyrąbany, kurde, gdzie tu w ogóle iść, nie wiem.
Do ulepszarki! Jak najszybciej, prostą drogą.
To jest dobry, wiesz, pomysł, ale nie wiem gdzie jest.
kartę, Ucieczka. Na oko szukasz.
No, oko szukasz, patrzysz po tych napisach, są napisy 914 chyba, jeżeli dobrze pamiętam, i wchodzisz tam
A to mapa jest cały czas taka sama, czy zmienia?
Nie, no są seedy różne, nie? Ale jest chyba parę patternów tej mapy, że one są bardzo podobne do siebie.
Czemu tak niemiło?
Okej.
A, fuck.
Aha. I uciekły sobie. Ja nie mogę otworzyć drzwi teraz, bo jestem związana.
Się wkurwił.
O!
Karamba.
No dobra, zabrałem cię ze sobą.
<laughs> Na szczęście Badnikaro żyje.
Tak, o, co tu się dzieje?
Ale nie po mnie.
Ta Badnikaro ucieka, co nie?
Z trzech generatorów aktywowane.
Kto ucieka? Klakier? AB? AB chyba.
Ej, mordo, wiesz, że to jest ślepa uliczka? A, ja pierdolę, no nie da się go.
Nieźle, AB.
Nieźle, cię zostawili.
No co?
Patrzcie na klakiera.
A byłeś grzeczny.
Patrz co mam.
Ten klakier.
Wow, ja już przestałem uciekać, już nie miałem gdzie uciekać, a i tak mnie rozstrzelał, no.
No zasłużyłeś, AB, co by nie mówić.
Ja zmisowałem, bo ja nie zamknąłem drzwi.
Wszystkie generatory zostały pomyślnie uruchomione.
Czego zasłużyłem?
No jak nie zasłużyłeś, no uciekałeś.
No próbowałem, <laughs> ale dobra,
A, nie uciekłeś? Nie, no spoko, dobra, zapomnijmy o tym.
No to się poddałem, no. Próbowałem, bo miałem pole walki, ale no nie udało się, no to się poddałem.
No to tylko barnik,
Chciałem stworzyć monetki, ale się nie dam, bo za dużo SCP-ków tam jest.
No widzę.
Wycisz się!
O kogo to było? A, w sensie, że krzyczy pewnie.
Masz się oprzeć o tą ścianę.
Przeciążenie za 3.
Przeciążenie.
2, 1.
Oj, nic nie widzę. Chyba dalej ze ścianą jesteś. O, i teraz się nie słychać.
Placówka powróciła do normalnego trybu pracy.
No niestety, tak to jest. Za 50 sekund się respimy, chyba że tikety nabiją jako rebelia.
Przepraszam.
Oj.
Uwielbiam to, że moje ulubionym, że moim ostatnim słowem była kurwa.
Miało lepiej w mojej głowie.
Szkoda, że pieska nie było.
Top 10 ostatnich słów. No, trochę ta. Ale naprawdę nienawidzę tej gry czasami. Ja się zastanawiam, ile razy pod rząd można dostać dupaka albo garda. Cały czas, non stop.
Nie, miałem tak, że albo trafiam ciągle SCP-ki, albo trafiam ciągle dupaki i facility guardy.
Kurwa.
Gardy to cały czas. A propos. No. Moje ostatnie słowa przed tym, jak mnie moje ostatnie słowa, zanim mnie Badnikaro zabił, to było kurwa. Myślę, że... O.
Badnik jest badnikiem po prostu.
Gdzie jest Quick?
Nie wiem.
Nie żyje.
Quick. Ej, Quick, chodź tu. Stój.
Czemu?
Stój, Chodź.
Czemu? Dlaczego? Dlaczego? Ale to postoję pod windą, okej?
Nie stój.
Chodź. Postoję pod windą.
Wow.
Among Us.
Ale...
No słucham, Quick.
Among Us zrobię.
Chyba wiemy, kogo rozstrzelać.
No dobra. Ale ty się wysadzisz.
Ale ja nie wysadzę się, obiecuję.
Ty się wysadzisz.
Ja obiecuję, przysięgam.
Ale masz giwerę.
Sobie.
Patrzcie.
Ja sobie stąd jadę, żegnam.
Ja nie mogę.
Nieładnie tak uciekać, AB.
Co uciekać? Co? To kosiarz przecież. Ja nie mogę nic zrobić, ja byłem związany. O wow.
Cześć.
IMIRR?
Co? Słucham?
Co mam?
<laughs> Dobra, AB, AB, niuchaj, niuchaj, niuchaj.
Dobra, niucham. Niech będzie.
Dawaj. Nie słyszę, niuchaj.
Nie tym razem.
A. Pomogę ci.
No i super. Tutaj też nie ma. Nic z tego.
Kurde, no.
Dalej. Do heavy trzeba pójść. Ja ci zaraz wyniucham.
O, to ten, co nam zamknął.
Dobra, w 106 będzie. Nie, już ktoś tu był.
No, ciężko, żeby nie był.
Złodzieje.
No, jak zwykle. Lorowo to my jesteśmy złodziejami w sumie.
Chodź, chodź.
Ja chcę żaróweczkę.
Tak?
Tak.
No dobra. Zaraz znajdziemy ci żarówkę.
Ta, na pewno. Wszystko jest zajumane tutaj. To jest placówka kleptomanów.
Dobra, chodź.
No.
Znajdziemy.
Mam nadzieję, bo mi smutno. Ale jeszcze mam adrenalinkę, więc jak coś to użyję.
A skąd masz adrenalinkę?
A nie wiem.
Czy ty wymieniłeś się ekwipunkiem z kimś?
Nie, bo mam normalnie swoje rzeczy, no chyba że z innym chaosem.
Możliwe.
A może podniosem? Już nie wiem.
Ja też nie wiem. O, klasa D.
O, dzień dobry. A, to tajemniczy.
Tu nic nie ma.
Ty, gramofon!
O, no i klasa, no i będzie żarówka.
Lecimy, lecimy! Dobra, to ile monetek obstajesz, że rzucisz?
No i kurde.
Ja że jedną.
Ja dwie.
Uuu, optymista.
No.
No.
<laughs> Wysoko się cenię.
No.
No, a teraz to było przed siebie. I tutaj będzie ulepszarka.
Ale ty, AB, masz pamięć, ja cię kręcę.
No kurde.
Ciekawe, czy twoi followersi mają taką pamięć jak ty. Tu, ej, ty, żarówkę ominąłeś, słuchaj!
O kurde! Ja pierdzielę, jeszcze więcej monet.
Dobra, zamykamy, żeby nam nikt nie zajumał.
Dobra, to najpierw robimy 8, czy...
Jeden. Dawaj na żarówkę najpierw. Chodź, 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 szybko, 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 szybko.
Dobra, już.
SCP
Bo już tu SCP-ki się same załatwiają.
Dawaj.
096 zneutralizowany przez SCP 096.
Rzucaj gramofon. I zdejmij kartę z ręki, żeby się nie pogorszyła.
A, tam pogorszyła. O.
No i klasa.
Elo, elo!
Dobra, robimy.
Twitch.sl link Twitch w opisie. Tak.
Dobra, wrzucam.
Dobra, dobra. Rzucam monetka numer 1, ale poczekam jeszcze na ciebie.
A, czemu? Skąd ty masz monetkę?
No leżały tam, po drugiej stronie.
A, leżały.
No.
Dobra, mamy to.
Poczekaj, poczekaj, pozbierajmy sobie monetki ile możemy, żeby jak następną...
Dobra, wziąłem.
O, dobra, już? Dawaj.
Dobra, mam 3.
3, 4... Aaaa! O!
O, dwie monetki dostałem.
Oślepiony jestem.
O, widzisz, widzisz już?
Rzucam.
Dobra, dwie.
O! Wymieniłem się z kimś jak...
<laughs> Ciekawe, kto dostał monetki, ale spoko. Jakby mi to nie przeszkadza, tylko wezmę aptekę, a w sumie drugą też wywalę. Lecimy. Pyk. Aha.
AB z łzowego.
A.
Bum bum zrobiłem.
Będąc szczerym, jak długo grałem na tym update'cie, w sensie patchu 106, to dopiero jak 3 dni temu miałem, pierwszy raz usłyszałem ambient, traumy. Bo jak wyjdziecie z łzowego i zobaczycie 106 wtedy, to macie traumę i macie sound effect.
Ja mamy dużo monet.
Ekwipunek, złodzieju.
<laughs> To IMIRR. O, witam
To jest mega podałem
Dobra, dam ci efekt.
Dobra, to ja idę sobie.
O, cześć AB.
To buduję
Zemdlał im
Sobie poszedł, ty.
Chce ktoś może z was monetkę?
AB to zemdlał.
Monetkę mam dla was.
Teraz Wixa niestety.
Kurde, jak... Ale ciemno. Kto nie zapłacił za prąd? Dobra, to byłem ja.
Bo mieliśmy trzy monetki, w sensie trzy żarówki.
Dobra, Destru, chodź, nie będę chamem, nie zamknę ci tej windy.
W ogóle skąd wy mieliście te żarówy? Znaleźliście je?
Żarówa leżała na ziemi i znaleźliśmy gramofon jeszcze.
Zniszczyły.
No.
A, bo wiesz co, bo ja miałem dwie żarówy i jedna wybuchła w ogóle chyba, po tym jak mnie zabił Badnikaro.
Tak, bo to chyba jest tak, że jest jakaś tam szansa, że ona się zniszczy. Jak spadnie od kogoś.
Może coś takiego.
Dobra, musimy speedrunować do ulepszary. A jest jakiś komunikat, jak ktoś się z tobą wymieni, ale w sensie, że nie ty rzucisz monetkę, tylko ktoś inny? Pojawia się jakiś komunikat?
Chyba nie, ale co to za różnica, skoro i tak to da się zauważyć.
No, a jak z chaosem się wymienisz, no to chyba nie zauważysz. Jak ma ten sam ekwipunek. Nie, no bo na przykład...
Nie. W sensie nie, chyba masz napisane, że się zmienia.
A, no nie zwróciłem uwagi nigdy. Albo się nie zamieniłem z nikim, nie wiem. A ja chcę tą. Mogę tą jechać?
Oczywiście.
Przeżyła.
Chciałem jej zabić, nie będę taki.
Nie zabij jej zamiast Wixy.
No.
A Wixa uciekła.
A ja uciekłem z SCP.
No nie. No. Ty narzekasz, AB. O. Tak ci powiem.
Nie narzekam.
To prawda.
Kółko, kółko.
Graniaste. Pięcio.
Tak to jest.
O, siema, mam monetę fajną i chyba mnie słychać teraz, nie?
Tak.
Tak, dokładnie. Tak, dokładnie jest. Wszyscy mnie słyszą.
A, on nas nie słyszy.
Najgorsze SCP.
Jest już Kwika? Nie, to chyba nie. Znaczy, widzę, że tutaj ktoś był, ale nie, dobra, to IMIRR tutaj jesteś.
To ja.
Kwik tu gdzieś jest.
Where is Quick?
There.
Oho.
Oho.
Płaczę. Chodź szybko. Mamy płaczka na pewno. No niestety, tak to jest, jak kurczę, no nie wiem. Ktoś ci coś ukradnie, a jak mi kradną, to też płaczę. Też bym był płaczkiem. Jakbym, nie wiem, nie miał swoich rzeczy, jakby mi ukradli. Smutno mi by było.
Teraz?
Teraz idziemy znaleźć coś. Nie wiem. Najlepiej żaróweczkę.
Może Oni pewnie ulepszają karty.
No pewnie tak, dlatego bijemy tam i rozstrzelamy każdego.
No, Tam,
Czekaj, bo tu, poczekaj, poczekaj, bo tu może być monetka. Chodź, chodź, chodź. A, zajumali. A tą? Zajumali.
Nie się szkło.
Strzelasz po prostu. Kurde, jakbyśmy mieli lepszą kartę, to byśmy mogli to otworzyć.
SCP 1
No to dawaj do ulepszarki.
To idziemy. I byśmy mieli gramofon.
Nieznana.
Dostaniesz monetę, jak mnie zostawisz. Wziął monetę.
Poproszę monetę.
A.
Już nie ma, dostał ją Jakubałkę i się zbanował.
A masz lepszą kartę? Płaczek.
Cześć, co tam?
Płaczek, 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 płaczek.
Nie, mam tylko zieloną.
No, co to za ekipa?
Chodź tu.
No, no.
Ile?
Chodź, wejdźmy do tego. Dobra, nie, śmiałek nie.
O nie, o nie, o nie, o nie, o nie!
Popatrzyłaś? Ja nie mogę.
Nie, No, serio.
Wow. O, o.
Dobra, nie wejdzie.
Ale jebło.
Umieram. Zaraz umrę.
Tak? To dobrze.
A, dekontaminacja.
Zaraz,
No, wymusiłem.
Dobra,
nie zrobię tego, co chciałeś.
Ja patrzę w podłogę i nic mnie nie obchodzi.
Tylko nie skacz, bo może zauważyć go i tak. On jest w środku? Nie.
Proszę, proszę.
Ja patrzę w podłogę.
Quick, chodź, to dam ci tabletki.
Nie rusza się Quick. Nie, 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 nie dałem nic.
No.
Ja mam coś dla niego.
A, no dobra.
No nie, ktoś go rozjuszył?
Dobra, chodź Quick, tędy. O,
Ktoś otworzył. Nie patrzcie, nie patrzcie, nie patrzcie.
Dobra, to jednak.
Sorry.
Witaj, AB.
O, o.
Chciałbym, ale tutaj jest inny problem.
Który był 106, Że jak mnie zostawi, to weźmie monetę, to dostanie monetę.
Cześć.
Dostał monetę i się zbanował.
Nie, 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 proszę, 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 proszę.
Dobra, tajemniczy, żyjesz?
Wow.
Dobra, to zrobimy deala jakiegoś. No, spokojnie, spokojnie. Zaraz nie zwiążecie. Tylko niech przestanie płakać. Śmiech. Dobra, zamknijcie, zamknijcie.
Jest zamknięte.
Zamknięte.
Dobra, mogę się uleczyć, bo mam 4%?
Ja mam 18.
Apteczkę biorę tylko, jeśli to jest, nie ma. Kurwa.
Mam cukierasa, mogę cię wyleczyć, chodź.
Nie popatrzyłem, no jak to jest możliwe?
Ja ci pamiętam, otworzyłem Shazzy.
Wow.
Nie bij mnie, otworzyłem ci!
Bardzo dobrze, bij.
Otworzyłem ci! Ja ci otworzyłem! Bij, bij ich, morduj ich! Miłosiernie, niemiłosiernie! No elegancko. Okej, ekipa, co tam jak tam?
To za to otworzenie.
O, patrz, tam jest ciało Ibiego.
O, patrz, tu jest Amongo, który otworzył, tu jest ciało Amongo!
No jak
O, jaka szkoda!
O, jaka szkoda. Ej, patrz ile mamy armora, wiesz ile z tego monetek można zrobić?
Jak to się robi? Z tego najlepszego, tak?
Nie, bierzesz armora i ulepszasz go fine na combat, potem na heavy i z heavy jeszcze raz.
Dobra, rób to, rób to, rób to, rób to, rób to.
Dobra, to poczekaj. To chwilę poczekaj, ja wiem. Jeden armor.
Drugi armor. Czekaj.
Drugi armor.
Rób to. Ja chcę jedną monetkę, mi wystarczy.
Trzeci armor. Tu jeszcze jeden.
Oprócz płaczka, jaki jest SCP jeszcze?
Był 106 Jakubałkę, ale dostał ode mnie monetę i się sam zbanował.
A, no i widzisz. Dominacja genetyczna.
O, tu jest jeszcze.
No i combo.
Tu 5 monetek będzie.
Dobra. Dawaj. A, bo jeszcze szukasz.
Nie, na razie chyba tutaj nie ma.
Czyli teraz tak, na fajne i co dalej?
Na fajna i potem jeszcze raz i jeszcze raz.
Okej, lecimy.
To podnieś jeden i mi przyspieszysz.
Tak, właśnie chcę tak zrobić.
Mobilna formacja operacyjna Epsilon 11 oznaczona na Charlie 2 wkroczyła do placówki. Cały pozostały personel proszony jest o postępowanie wraz ze standardowymi protokołami bezpieczeństwa, dopóki oddział MFO nie dotrze do waszego miejsca.
Chyba już.
Pozostał do zabezpieczenia 1 podmiot SCP.
Dobra, lecimy. Będzie parę monetek, a później możemy spróbować po ten gramofon pójść. Ty, patrz, jak Eybiego wywaliło w ogóle.
No mówiłem.
A.
Dobra, teraz bierzemy to i jedna tu już jest też.
Dobra, ale to zaraz, poczekaj, poczekaj.
To zaraz.
Najpierw zróbmy. Czasu mamy, chyba że oni mają monetki, to gorzej.
No trochę tak.
Masz apteczki jakieś?
Jedną i jeszcze mam cukierka czerwonego.
Dobra, dawaj, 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 wrzuciłem. Ja mam zielonego i niebieskiego, tak.
Dobra, to ja mam dwie i tutaj będą jeszcze cztery, czyli ja biorę trzy i ty.
Oho, już przyszedł. Poczekaj, poczekaj, zaraz ci otworzymy nawet, bo mamy monetki. Poczekaj sekundkę, okej? Zaraz ci otworzymy. Tylko nie atakuj.
Są cztery. Dobra.
To ja mu dam monetkę, poczekaj. Dobra, otwieram, ale nie atakuj, monetkę ci daję.
No.
Masz? Tu leży na ziemi, altem musisz podejść, podejdź i altem.
1 z 3 generatorów aktywowane.
I teraz rzucasz. Dawaj. O, LOL! Co? A!
Żarówkę miałem!
Wymieniłeś się ze scepekiem w ogóle, ty!
Miejscem, no mamy 5 minut. Chcesz monetę?
O, zablokowałem placówkę.
Tak, daj monetę.
Już, masz, rzucam ci.
To czekaj, no, powiedz, kiedy rzucasz. Powiedz, kiedy rzucasz.
Teraz 3, 4.
Dawaj, No.
No to dobrze ci poszło.
Rzucaj.
Słychać mnie czy nie?
O, zostałem oślepiony.
2 z 3 generatorów aktywowane. 3 z 3 generatorów aktywowane. Wszystkie generatory zostały pomyślnie uruchomione.
Cześć. Co tam?
Szukam ulepszarki.
A, to tam jest, z tyłu.
Bo mam żarówkę.
To nie tu.
No nie wiem, chyba klasa D.
Jeden żyje na pewno z klasy D. O, gramofon!
Patrz, o, pokazuje się, że nie było, że oszukuję.
Super.
Co zrobić? 1 na 1? Wow. Wow. Poczekaj, nie atakuj, bo mamy monetki. Poczekaj, poczekaj, poczekaj. Jak gramofon ulepszyć, żeby były monetki?
Gramofon chyba zaraz sprawdzę.
Przeciążenie za 3. 2, 1.
Uuu, dobra, walić, to podnosimy.
Ej, tu jest więcej monet jeszcze.
No to jest pełno, dawaj, chodź, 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 pełno monet. Dobra, 3, 4.
Pełno monet jest, no.
A.
A, wymieniłem się pozycjami z losowym graczem i dostałem flesza.
Placówka powróciła do normalnego trybu pracy.
Z nieśmiałkiem się zamieniłem miejscami.
Tak, no. Ja rzucam kolejną. Wow.